Cześć, z tej strony Edek. Witam Was na kanale firmy Aplauz. Styczeń już za nami, a więc możemy podsumować pierwszy miesiąc nowego roku w naszej firmie. Styczeń był ważnym miesiącem dla całej naszej branży ze względu na targi NAMM w Stanach Zjednoczonych. Podczas tych targów zazwyczaj dużo się dzieje, jeśli chodzi o nowości produktowe. I tak marka Q S C ogłosiła premierę trzech nowych rozwiązań z segmentu profesjonalnych systemów nagłośnieniowych. Kompaktowego akumulatorowego systemu głośnikowego C B dziesięć, aktywnego subwooferu L S dwieście osiemnaście z dwoma przetwornikami osiemnaście cali oraz trzy aplikacje Q S C Loudspeaker Control dla aktywnych głośników Q S C wyposażonych w Bluetooth. Apka już jest dostępna do pobrania i jest kompatybilna między innymi z systemem K C dwanaście, który już jest w sprzedaży od prawie roku. Jest też kompatybilna z nowymi głośnikami C B dziesięć, które powinny trafić na polski rynek w drugim kwartale tego roku. Z kolei subwoofer L S dwieście osiemnaście będzie dostępny w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Więcej o tych nowościach możecie dowiedzieć się z naszego filmiku, link w prawym górnym rogu waszego ekranu. Podczas NAMM sporo zadziało się również w kontekście innej marki z naszego portfolio, a mianowicie Neumann został uhonorowany kilkoma nagrodami. I tak przełomowe środowisko miksowania immersyjnego firmy Neumann pod nazwą V I S otrzymało nagrodę Future's Best of Show Award. Ale najważniejszą moim zdaniem informacją jest to, że legendarny mikrofon U czterdzieści siedem fet został wprowadzony do prestiżowej Technology Hall of Fame, a to czyni go dziesiątym produktem Neumanna uhonorowanym tym wyróżnieniem. Wprowadzony na rynek w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku mikrofon U czterdzieści siedem fet został zaprojektowany jako półprzewodnikowy następca kultowego, lampowego modelu U czterdzieści siedem. Zastosowanie technologii F E T pozwoliło mikrofonowi pracować przy ekstremalnie wysokich poziomach ciśnienia akustycznego, do stu czterdziestu siedmiu decybeli. Z kolei model U osiemdziesiąt siedem został wybrany mikrofonem roku w trzydziestym trzecim dorocznym konkursie Dealers’ Choice Awards. Mimo że U osiemdziesiąt siedem został wprowadzony na rynek w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku i zaktualizowany tylko raz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, nadal cieszy się uznaniem wśród profesjonalistów. NAMM przyniosło jeszcze jedno wyróżnienie dla grupy Sennheiser. Mikrofon M D czterysta dwadzieścia jeden Compact, czyli nowa kompaktowa wersja legendarnego dynamicznego mikrofonu M D czterysta dwadzieścia jeden, dostał nagrodę namm Tec Award za wybitne osiągnięcie techniczne. Wyróżnienie przyznano za zapewnienie kultowej wydajności dużej membrany w zmodernizowanej, wielofunkcyjnej formie. I ponownie wracamy do Neumanna. Kolejnym styczniowym newsem związanym z tą marką było wznowienie produkcji jednego z najbardziej kultowych mikrofonów w historii branży nagraniowej M pięćdziesiąt V. Współczesna reedycja w pełni bazuje na legendarnym mikrofonie z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, który ukształtował brzmienie niezliczonych nagrań muzyki klasycznej i filmowej. Neumann zachował oryginalną koncepcję akustyczną, w tym małą kapsułę dookólną zamontowaną w kuli o średnicy czterdziestu milimetrów, jednocześnie stosując tytanową membranę, która zapewnia większą stabilność i trwałość. Gwarantuje to to samo wyraziste obrazowanie przestrzenne oraz potężną odpowiedź niskich częstotliwości, które uczyniły M pięćdziesiąt mikrofonem legendarnym. Każdy egzemplarz M pięćdziesiąt V powstaje na indywidualne zamówienie, co gwarantuje bezkompromisową dbałość o detale i autentyczność. Produkcja jest celowo limitowana, aby utrzymać najwyższe standardy. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym legendarnym mikrofonie, to polecamy obejrzeć nasz filmik. Link w prawym górnym rogu waszego ekranu. A jeśli chodzi o nasze lokalne podwórko, to w styczniu zorganizowaliśmy dwudniowe szkolenie dla naszych sklepów partnerskich. Pierwszego dnia w naszej siedzibie w Łomiankach zaprezentowaliśmy rozwiązania marek Q S C i Sennheiser, w tym systemy nagłośnieniowe K C dwanaście oraz L-Class, a także bezprzewodowe systemy mikrofonowe E W D, E W D X oraz najnowszą Specterę. Z kolei drugiego dnia zaprosiliśmy gości do studia Dusty Vibes Music Labs, którego jesteśmy partnerem technologicznym. W studiu pokazaliśmy przekrój rozwiązań studyjnych Neumanna i Sennheisera, a właściciel studia i producent muzyczny Andy Dust opowiedział o tym, jak współcześnie pracuje się w studiach nagraniowych i jak wygląda praca na sprzęcie Neumanna i Sennheisera. Dziękujemy serdecznie wszystkim uczestnikom szkolenia za to, że nas odwiedzili i że dotarli do nas mimo niesprzyjających warunków pogodowych. I na tym kończymy nasz styczniowy newsletter. Dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!